Dzień dobry wszystkim, witamy bardzo serdecznie sprzed polskiego parlamentu przy ulicy Wiejskiej. Przed chwilą pokazaliśmy właśnie taki kadr. Mówię, że pokazaliśmy, bo jestem oczywiście z Krzysztofem Bosakiem na takim krótkim komentarzu do tego, co dzieje się dzisiaj w Sejmie, bo jest gorąco, dużo wyższa temperatura niż tutaj na zewnątrz przed Sejmem. Witam Ciebie, Krzysztofie.
Witaj Michale, witajcie wszyscy obserwujący, dzień dobry.
Słuchajcie, tak jak mówię, dzisiaj bardzo dużo się już wydarzyło do tej pory, a mamy godzinę przed 15. No i taki krótki komentarz, będę pytał Krzysztofa właśnie o te wydarzenia, które miały miejsce, zaczynając, Krzysztofie, oczywiście od przegranego głosowania Prawa i Sprawiedliwości w sprawie właśnie korespondencyjnego głosowania w wyborach 10 maja.
Mhm.
To jest dla Ciebie zaskoczenie, że tego się nie udało, kolokwialnie mówiąc, przepchnąć?
No, każdy, kto oglądał mój komentarz piątkowy na Facebooku albo słuchał tego, co mówiłem wczoraj w sesji pytań i odpowiedzi wczoraj wieczorem na moim właśnie Facebooku z domu, słyszał to, że mówiłem, że wszystko, co ważne, zostało przez rząd, przez większość rządzącą przerzucone na poniedziałek i wtorek, że miały być te głosowania, które zmuszą rząd do odkrycia kart. No i to nastąpiło. Okazuje się, że mimo, że wydawało się, że panowie Kaczyński i Gowin doszli do porozumienia, to okazało się, że nie do końca doszło do tego porozumienia i ten konflikt, który ja w piątek nakreśliłem wam w moim komentarzu politycznym na żywo na Facebooku, że jest jakby 6 wariantów przeprowadzania wyborów, to okazuje się, że to się jeszcze bardziej komplikuje, dlatego że posłowie tych 18 posłów Gowina, na których zawieszona jest większość rządząca, widać, że wewnętrznie się podzielili. Jedni chcą zostać w rządzie, inni chcą wyjść. Jarosław Gowin z jednej strony skapitulował, ale z drugiej strony nie wychodzi ze swoimi posłami z większości rządzącej. Więc co się stało? Szybko w punktach. Ku zaskoczeniu wszystkich, na zupełnie niepozornej konferencji prasowej tuż przed nami Jarosław Gowin złożył dymisję. Rezygnuje z funkcji wicepremiera, rezygnuje z funkcji ministra nauki, wychodzi z rządu, będzie od dzisiaj zwykłym posłem. Z drugiej strony chce, żeby jego miejsce zajęła Jadwiga Emilewicz, obecnie minister rozwoju należąca do jego partii, żeby została wicepremierem. No i również nie wiadomo, kto będzie ministrem nauki. Więc tak naprawdę w czasie, kiedy powinniśmy zajmować się rozwiązaniami gospodarczymi, widzę, że dołączył do nas Robert Winnicki, pozdrawiamy serdecznie, prezesa Ruchu Narodowego i posła. W czasie, kiedy powinniśmy pracować w Sejmie nad rozwiązaniami gospodarczymi, przypomnę, że była zapowiadana przez weekend tarcza 2.0 z nowymi, mocniejszymi rozwiązaniami antykryzysowymi, no to zajmujemy się grami, przetargami wewnętrznymi, pertraktacjami w obozie rządzącym i to już trwa drugi tydzień.
Poza tym oczywiście zajmujemy się wyborami, kodeksem wyborczym. To jest druga ważna sprawa. Poza dymisją Gowina i jednocześnie, co w ogóle dziwna, <laughs> dziwna formuła, wicepremier rezygnuje, wychodzi z rządu, ale jego posłowie i on sam zostają na zapleczu obozu rządzącego. Dodatkowo mniej jednoznaczna deklaracja, jak będą głosować w sprawie głosowania korespondencyjnego, bo to jest zarzewie konfliktu. I druga sprawa, no to głosowanie w sprawie wprowadzenia pod obrady tego kontrowersyjnego projektu, głosowania w 100% korespondencyjnego na 10 maja. Głosowania, którego minister Gowin bardzo zapowiadał, że nie poprą, chociaż część jego posłów chce to poprzeć. Oni są tam wewnętrznie podzieleni, jest kompletny chaos w tej chwili. No i zupełnie niespodziewany wynik, 228 do 228, a więc wprowadzenie tego projektu nie przeszło. Nie przeszło wprowadzenie 100% korespondencyjnego głosowania na 10 maja. Zaskoczenie, bo wydawało się, że przez weekend panowie Gowin i Kaczyński doszli do porozumienia i że jego posłowie to przegłosują. Dlaczego tak się stało? Właśnie są różne teorie. Moim zdaniem najbardziej prawdziwa, którą tutaj przynoszę wam prosto z Sejmu, nie wiem, czy ona już jest w mediach, moim zdaniem jeszcze nie. Najbardziej prawdziwa jest taka, że po prostu doszło do tego w wyniku dobrej mobilizacji posłów opozycji. To było jedno z pierwszych głosowań, gdzie wszyscy posłowie opozycji co do jednego głosowali i wszyscy głosowali zgodnie, to znaczy przeciwko głosowaniu w 100% korespondencyjnemu na 10 maja. A jednocześnie po stronie rządowej jeden poseł nie głosował, kilku głosowało przeciw czy wstrzymująco. Wyniki możecie zobaczyć, wrzuciłem już chyba z godzinę temu na swój Twitter, więc macie tam imienne wyniki co do posła. Każdy, kto zainteresowany, zaraz sobie to znajdzie. No i po prostu moja hipoteza jest taka, że to nie był bunt posłów Gowina. To jest po prostu wynik bałaganu i chaosu w obozie rządzącym, pomyłek i, jak już jeden poseł wskazuje, niedziałania systemu głosowania informatycznego, tego online. To, na co ja zwracałem uwagę ponad 2 tygodnie temu na konferencjach prasowych i byliśmy za to atakowani, że się czepiamy, że Konfederacja za bardzo się skupia na szczegółach, a tu trzeba się zajmować epidemią, trzeba się zajmować kryzysem, a ci źli posłowie Konfederacji zadają niewygodne pytania o to, czy w ogóle da się głosować przez internet. No, tak byliśmy atakowani. Nie wiem, czy to było inspirowane, czy to było realne oburzenie, ale obejrzałem sobie teraz mój komentarz, właśnie go podałem dalej na swoim profilu twitterowym sprzed 2 tygodni. Myśmy to wszystko przewidzieli. Tylko kiedy posłowie opozycji mówili, że nie są prawidłowo zliczane głosy, to ich ignorowano. Marszałek Terlecki w typowym, bezczelnym dla siebie stylu mówił: wasze te zrzuty ekranu, gdzie dokumentujecie, że chcieliście głosować inaczej albo że nie zdążyliście zagłosować, są nic nie warte. Pani marszałek, jak zapytałem panią marszałek na boku w przerwie posiedzenia Sejmu, co z posłami, którzy nie mogli się połączyć z tym systemem i nie zdążyli zagłosować, to powiedziała mi pani marszałek tak: no jak jest głosowanie na sali, to też czasem się zdarza, że ktoś wyjdzie i nie zdąży wrócić. No i co wtedy? No nie zagłosował. No to <laughs> jest niepoważne. I że możemy sobie zgłaszać protesty na piśmie, nie?
No i teraz to wyszło, że jeden poseł PiSu nie zagłosował, twierdzi, że nie zdążył, bo mu się system nie łączył. Trzech zagłosowało inaczej, może przez pomyłkę, może tam chcieli pokazać, że są bardziej niezależni czy coś. I większość rządząca przegrała głosowanie bardzo dla siebie ważne. Głosowanie w sprawie, którą Jarosław Kaczyński dopychał kolanem od kilku dobrych tygodni, o co poszedł konflikt z Gowinem, że już nie będzie wicepremierem, zastąpi go pani Emilewicz, o głosowanie w 100% korespondencyjne, co do którego my twierdzimy, że nie da się go w ogóle przeprowadzić. Nie wiem, czy zauważyliście, taka informacja niby niepozorna poszła w weekend, że szef Poczty Polskiej się zmienił. Kto zastąpił szefa Poczty Polskiej? Notabene, moim zdaniem nie najgorszego prezesa, Przemysława Sypniewskiego. Zastąpił go gość, który dopiero co był wiceministrem obrony narodowej. Zaufany człowiek Mariusza Błaszczaka, z kolei zaufanego człowieka Jarosława Kaczyńskiego. Tak? Czyli swojego sprawdzonego człowieka z Ministerstwa Obrony Narodowej dają na szefa Poczty Polskiej. W zeszłym tygodniu czy 2 tygodnie temu były komentarze, że jak ludzie nie będą chcieli dobrowolnie iść do komisji wyborczych, żeby liczyć głosy, to w razie czego może nawet zastąpią ich żołnierzami obrony terytorialnej. Widzę, że dołączył do nas, obserwuje nas też poseł Michał Urbaniak, pozdrawiam serdecznie. Też jako posłowie jesteśmy w tej chwili rozrzuceni, wielu posłów właśnie zdalnie jest. Ja tutaj, Grzegorz Braun, dzisiaj byliśmy na sali. Więc jeszcze raz podsumowując, głosowanie przegrane przez rząd. Ważne, poważne są tego konsekwencje, dlatego że wiem, że wiele osób może tak nie wchodzi w te detale, ja to rozumiem. Kiedy nie jest się w Sejmie, to człowiek tak tym nie żyje, ale my tutaj stanowimy prawo, które później jest obowiązujące dla milionów obywateli. I teraz na przykład jest kontrowersja, to znaczy pani marszałek widać wyraźnie, że jest zdezorientowana, jak zobaczyła, że rząd przegrywa głosowanie, zaraz ogłosiła przerwę do jutra do 15. Chwilę później, czy godzinę później zmienili, wyświetlają nam na monitorach, że przerwa do dzisiaj do 15. To za 10 minut by było. Ale znów zmienili, że przerwa do 18:30, a ten poseł PiSu, co nie głosował, teraz ogłasza, że on chciał głosować, ale nie zdążył, że ma to udokumentowane i będą wnioskować o reasumpcję głosowania. Czyli żeby powtórzyć to głosowanie, że niby tam był błąd w liczeniu głosów. Pytanie, czy jest podstawa, by sądzić, że był błąd w liczeniu głosów? Kiedy posłowie opozycji tego samego żądali, nie było zgody na to. A teraz pewnie będzie zgoda dla tego posła PiSu. No i to jest wybieg, bo w innym wypadku nie mogliby tego projektu ponownie zgodnie z regulaminem zgłosić. Więc PiS tutaj, można by powiedzieć, potknął się o własne nogi. Kiedy myśmy zwracali uwagę, że ten system nie działa dobrze i że będą z tego problemy, ignorowano nas. A w tej chwili, kiedy PiS się potknął o własne nogi z niesprawnym systemem niefunkcjonalnym do głosowania, to obserwujcie od 18:30, jakie będą ceregiele, żeby to wyprostować.
Krzysztof, ale to o czym to wszystko świadczy? Czy to jest bałagan, to jest dezorganizacja, to jest chaos obecnie w polskim parlamencie i wewnątrz obozu rządzącego?
To jest wszystko naraz. To jest brak strategii, to jest bałagan, to jest chaos.
To są wewnętrzne konflikty. Tu widać też wyraźnie, że wicepremier Gowin chyba wziął sobie do serca, że te wybory korespondencyjne na 10 maja mogą po prostu zwiększyć zagrożenie. Zresztą nieoficjalnie między politykami opcji rządzącej mówi się, że minister zdrowia też się w tej sprawie stawia, że próbowano na nim wymusić, żeby powiedział, że da się 10 maja, że to nie jest zagrożenie, a podobno nie chce. Podobno nie chce i tam też jest napięcie. No i zobaczymy, co z tego wszystkiego jeszcze wyniknie, dlatego że do 10 maja jest coraz mniej czasu, a pamiętajcie, że niezależnie co my tutaj w Sejmie uchwalimy, to jeszcze to musi pójść do Senatu. Senat w tej chwili po wyborach z zeszłego roku został utracona większość przez PiS, też w wyniku arogancji PiSu swoją drogą moim zdaniem, bo tam zaledwie 2 czy 3 mandaty mi zabrakło. I Senat może to przez miesiąc wstrzymywać, co powoduje, że te przepisy o głosowaniu korespondencyjnym weszły tuż przed 10 maja. Więc moim zdaniem w tej chwili najbardziej prawdopodobne, żeby to jakoś podsumować, jest to, że po prostu te wybory 10 maja się nie odbędą i że ostatecznie zostanie wprowadzony stan nadzwyczajny, który PiS teraz twierdzi w swojej propagandzie, że się nie da. Podobno już tam telewizja publiczna jest nastawiona i nadaje informację, że się nie da, bo to będą wielkie straty dla państwa i tak dalej. Co nie jest prawdą. Oni się opierają o ustawę o rekompensowaniu strat majątkowych, którą w każdej chwili mogą zmienić. Oczywiście pod warunkiem, że utrzymają większość, co dziś się zachwiało, ale moim zdaniem już o 18:30 z powrotem tą większość będą mieli, bo zdyscyplinują tych posłów, którzy nie zagłosowali albo zagłosowali źle. Więc moim zdaniem wprowadzą ostatecznie stan nadzwyczajny, stan klęski żywiołowej. Pewnie zrobią to po świętach i pewnie te wybory przesuną. Na kiedy? Najwcześniej na sierpień, ewentualnie na później, czyli wrzesień, październik, listopad. Odpowiednio długość stanu nadzwyczajnego plus 3 miesiące. Jeżeli to będzie stan klęski żywiołowej, który jest najbardziej właściwy, no to na miesiąc, później można przedłużyć. Także wygląda na to, że będzie nas czekała najdłuższa, najdłuższa kampania wyborcza prezydencka, która nie jest tak naprawdę kampanią, bo mamy skrępowane ręce w zakresie prowadzenia kampanii, co też może być w ogóle podstawą do podważania wyników wyborów. Ja jestem kandydatem, który powiedział, że nie będzie tych wyborów kwestionował czy bojkotował, tak jakby chciała pani Kidawa-Błońska, ale inni kandydaci mogą postąpić bardzo różnie. Więc jeżeli na przykład dla obozu rządzącego miałby ponownie wygrać Andrzej Duda, to nawet w ich interesie jest, żeby te wybory przesunęli, żeby on miał normalną, demokratyczną legitymację jako prezydent, że wygrał w uczciwych wyborach, a nie, że sobie to ustawiają i że nie wiadomo, kto liczył głosy. No bo jak tak zrobią wybory bez kampanii wyborczej, prawo zmienione w atmosferze kontrowersji, głosy liczy wojsko, niska frekwencja, głosowanie korespondencyjne, no to <laughs> jest przecież podstawa, żeby to wszystko kwestionować, a my potrzebujemy porządku w państwie, a nie chaosu. Szczególnie, że idzie gruby kryzys gospodarczy, ludzie tracą miejsca pracy, ludzie mają zawieszoną działalność gospodarczą albo zablokowaną możliwość prowadzenia działalności gospodarczej. Rząd na to wszystko nie ma pomysłu. Tak naprawdę dzisiaj słuchałem uważnie, co mówił wicepremier Mateusz Morawiecki w sprawie tej swojej informacji, bo dzisiaj była informacja rządu w sprawie zarządzania epidemią, kryzysem i wszystkim. I co premier zapowiedział dzisiaj? Zapowiedział 3 nowe podatki, że będzie w Unii Europejskiej upominał się o 3 nowe podatki. Jeśli dobrze pamiętam, od rynku cyfrowego, od jednolitego rynku unijnego i od śladu węglowego. To są chyba te 3. Myśmy pytali o to, ten podatek od śladu węglowego czy jednolitego rynku unijnego, to mało w ogóle wie kto, co to jest. Czy naprawdę ktoś przy zdrowych zmysłach wierzy, że wprowadzenie 3 nowych podatków na poziomie unijnym uratuje budżet, czy to w Polsce, czy budżety unijne? Czy ratowanie budżetów unijnych w tej chwili jest w ogóle naszym narodowym interesem? Oni się w tym kompletnie pogubili i za tym wielomówstwem, które uprawia z mównicy sejmowej czy na konferencjach prasowych premier, po prostu ukrywają chaos, chaos, chaos i strach co do sytuacji, w której się znaleźli.
Słuchajcie, o godzinie 18:30 wznowione będą obrady Sejmu, więc poczekajmy jeszcze na to, co dzisiaj się wydarzy. Ja też za chwilę wracam do biura, do sztabu Bosak 2020. Tam będę jeszcze rozmawiał dzisiaj z Anią Bryłką na facebookowym profilu sztabu, czyli Bosak 2020. Zachęcam Was do odwiedzania tego właśnie profilu i tam będziemy się z Wami również łączyć i komentować.
A to może ja zapytam, żebyście się jeszcze dowiedzieli, co się dzieje w sztabie. To zapytam, bo ja tutaj siedzę od rana w Sejmie na naradach. Zrobiliśmy już ze 2 konferencje prasowe dla dziennikarzy. Dzień dzisiaj zacząłem od udzielenia wywiadu o 7:15 dla Polskiego Radia 24. Później łączyłem się zdalnie z Rzeczpospolita TV o 9:00. Więc ja zapytam może tutaj Michała, żeby powiedział dwa słowa, co się dzieje w sztabie, jak tam pracujecie, jak to wszystko wygląda z waszej perspektywy.
Krzysztof i drodzy Państwo, słuchajcie, no i wszyscy zmobilizowani w sztabie na bieżąco obserwują te gorące wydarzenia, to co wydarzy się i wydarzyło się już dzisiaj przy ulicy Wiejskiej. Cały czas monitorujemy te informacje. Jesteśmy też w kontakcie tutaj z Krzysztofem Bosakiem, dlatego właśnie ten live też ma miejsce, bo tutaj się z Krzyśkiem zdzwoniliśmy na taki szybki komentarz, żeby Krzysztof Wam przekazał to, co się dzieje.
Ja może wyjaśnię, że na przykład Michał czy wszyscy nasi współpracownicy nie mogą w tej chwili wejść do Sejmu. I to jest tak, że na przykład jak jest 30 pytań do zadania do rządu, PiS bierze sobie 15. Jak można wpuścić na salę kilkudziesięciu posłów i współpracowników, to z naszego klubu, z naszego koła mogą wejść zaledwie dwaj posłowie i się musimy zmieniać, a do wicepremiera Gowina na przykład wchodzili jego asystenci, gdzie nasi asystenci na cały teren kompleksu sejmowego w ogóle nie mogą wejść. Do wicepremiera Gowina wchodzili na salę sejmową, żeby coś tam z nim nagrywać. Także mamy tutaj nawet problem na takim poziomie, że zdalne obrady Sejmu zostały wprowadzone pod pretekstem bezpieczeństwa pracowników Kancelarii Sejmu. Ale myślicie, że to jest prawda? Naprawdę myślicie, że tam do gmachów sejmowych przyszło dzisiaj mniej ludzi do pracy, niż gdyby tutaj było więcej posłów? No oczywiście nie. Wszyscy posłowie odpowiedzialni za obsługę obrad, oczywiście posłowie, pracownicy Dzisiaj są tam w pracy. A powiem jeszcze taką ciekawostkę, strażników to jest nawet więcej. Po to, żeby pilnować, żeby przypadkiem posłowie, których sobie marszałek Sejmu czy klub PiS nie życzy na sali, to żeby nie mogli wejść. <laughs> Więc mają podwójną obsadę, żeby po prostu nas nie wpuszczać. Mają imienne listy i wyliczają, kto może wejść na salę. A możliwość zabrania głosu, ta zdalna, nie jest wcale taka prosta. Nasi posłowie czy posłowie z innych klubów próbowali tam zabierać głos i to jest technicznie bardzo utrudnione. Także mówię to wszystko, dlatego że też prosił mnie o to Grzegorz Braun, żeby na to zwracać uwagę, że i mówił to dzisiaj z mównicy, że obrady Sejmu niby się odbywają, ale tak naprawdę ta kontrolna funkcja Sejmu w dużej mierze jest sparaliżowana. Jak ktoś z was sobie wyobraża, że Sejm tutaj kontroluje, co robi rząd, to pragnę wyprowadzić z błędu. Tym bardziej, że kiedy my jeszcze próbujemy zwracać uwagę, że tutaj to wszystko odbywa się w mocno wątpliwej atmosferze, no to się pojawia jakaś taka agresja ze strony zwolenników rządu, czy wyborców PiS, czy niektórych dziennikarzy sprzyjających obozowi rządzącemu, że niby my tutaj przeszkadzamy rządowi. No naprawdę, to, że chcemy zadbać, żeby dobrze się odbywały w dobrej atmosferze, że obrady, żeby to wszystko szło sprawnie, żeby stanowienie prawa odbywało się zgodnie z prawem. No czy to jest jakiś wygórowany postulat? Nie dla mnie. No ale widać, że jakby no, mamy stan nadzwyczajny bez stanu nadzwyczajnego.
To jeszcze tylko dopowiem, co dzieje się w sztabie. Oczywiście cały zespół tutaj pracuje nad mediami społecznościowymi. W social mediach dbamy o ten przekaz. Odsyłamy również do linków, do wywiadów, których udzielał Krzysztof Bosak w mediach, chociażby właśnie w dzisiejszym poranku w radiu. Więc wszystkie te linki, wszystkie te wypowiedzi możecie znaleźć właśnie na czy facebookowych profilach Konfederacji Krzysztofa Bosaka, również na Twitterze i YouTubie, więc odsyłamy Was wszystkich do tych profili, śledźcie, oglądajcie, bądźcie po prostu na bieżąco.
A ja na koniec jeszcze krótkie polecanie. Jeżeli ktoś z Was chce podpisać petycję o przesunięcie wyborów, to zapraszam do wejścia na stronę przesuńmywybory.pl. Już ponad 30 tysięcy osób podpisało tą petycję. Jeżeli jesteście wśród nich, dziękuję Wam serdecznie. Wszystkich, którzy chcieliby być więcej w kontakcie, więcej wiedzieć, co robię, zapraszam na grupę facebookową Krzysztof Bosak, Grupa Sympatyków. Proszę się tam dodać. I ostatnia sprawa, jeżeli ktoś z Was chce dopomóc nam w prowadzeniu tej całej pracy, tak żeby ta praca odbywała się sprawnie, żebyśmy mieli warunki techniczne, pokryte wszystkie koszty, zapraszam do wsparcia nas finansowego. Nie mamy jeszcze ani złotówki z budżetu, bo <laughs> jeszcze ani jedna transza subwencji dla Konfederacji nie przyszła. Podobno ma przyjść w kwietniu, czekamy. Także jeżeli chcecie dopomóc nam do pokrycia kosztów naszej pracy, jest specjalna strona, na której zbieramy pieniądze. To jest strona wesprzyj.bosak2020.pl. Tam możecie wejść, dostaniecie informację, jak wpłacić darowiznę.
Żegnamy się zatem z Wami spod Sejmu przy ulicy Wiejskiej. Do zobaczenia, do usłyszenia, bądźcie z nami.
Dziękuję, pozdrawiam.